Hej kochani, tutaj Agni z wami i Gaja. Jesteśmy na spacerze i tak myślałyśmy, że zrobimy sobie taki vlog, <laughs> taką rozmowę na temat tego, że nie używaliśmy nigdy wózka dziecięcego. Czyli że tak naprawdę nosiliśmy swoje dziecko. Czy to było ciężkie? I wszyscy mówili, padnie ci kręgosłup. I przede wszystkim to byli rodzice, że zobaczysz, będziesz miała problemy z kręgosłupem i tak dalej. Ale Gajeczko, siadasz do rowerka? Ale ja powiem Wam coś takiego, że Gaja już sama chodzi i już częściej sama wszystko chce robić, więc już rzadziej jest w nosidełku. Ale powiem Wam moją historię. Gajeczko, siadasz czy idziesz sama? No to idź. Dobra. No więc tak, dawno, dawno temu, <laughs> ha, fajnie się zaczyna, dawno, dawno temu. No weź ze sobą jakieś patyczki. Proszę, pozbieraj. Dawno, dawno temu, Gajka będzie patyki zbierać. Dawno, dawno temu, jeszcze jak pracowałam we Wrocławiu, trzymaj kochanie, weź. A w korporacji, no weź. W korporacji widziałam, to było bardzo dawno temu, i widziałam kobietę, która miała zawinięte dziecko na chuście. Ja byłam wtedy młoda, miałam 20 parę lat i pomyślałam sobie, jakie to jest piękne, jakie to jest niesamowite i jak mnie to oczarowało. I pomyślałam sobie, że jak ja będę miała dziecko swoje w przyszłości, to będę tylko tak nosić. I odezwała się we mnie ta wiedza głęboka z naszych plemion, jak kiedyś nosiłyśmy nasze dzieci. No bo kiedyś przecież wózków nie było, nie? Więc jakoś te dzieci nosiłyśmy. I pomyślałam sobie tak, to jest to. No i to bardzo długo kiełkowało, bo po 30 dopiero zdecydowaliśmy się na dziecko. I wtedy wiedziałam, że nie chcę wózka. Że po prostu nie jest mi potrzebny. W pracy znajoma, która już miała dzieci dosyć duże, tak, <laughs> miała wózek. No już, mamusia będzie trzymać. Jedziemy? Miała wózek w zasadzie niezniszczony i dała nam ten wózek. Ale w sumie my nigdy go, my by go umyliśmy, zrobiliśmy i w sumie nigdy Gajki tam nie położyliśmy. Po prostu. <laughs> Na początku nosiłam na chuście elastyczne i jest też filmik do tego, jak zawiązać na chuście elastyczny. Kaczuszki, tak! I powiem Wam szczerze, wspominam to najpiękniej jak tylko mogę, bo Gaja urodziła się i w zasadzie, no nie wiem, Od razu ją wsadziliśmy do chusty. Więc ona nie zna innej metody noszenia. Później przenieśliśmy się na chustę tkaną, bo na chuście elastycznej można tylko do jakiegoś czasu, bo jak dziecko jest ciężkie, no to jednak ta chusta elastyczna, ona się naciąga. I już nie jest przyjemne to. I na początku nosiliśmy Gaję tylko na przedzie, ale jak zaczęła już siadać, zaczęła już mieć taką stabilną głowę, to przenieśliśmy ją też na przód i na tył, zmienialiśmy to. Więc nie było to tak, że tylko na jednej pozycji. I kupiliśmy też nosidełko i próbowaliśmy ją wsadzić, jak miała gdzieś mniej więcej 8 miesięcy, ale to nie był dobry pomysł, dlatego że rozstaw nóg był bardzo szeroki. Tak, kochanie? No to zejdź i biegnij, zbiegnij z górki, no. Rozstaw nóżek... Schodzisz? A, zaprzypiłaś się, no. Był za szeroki i mieliśmy nawet taki wkład do środka, bo mamy nosidełko Tuli. To ja wam z tyłu pokażę, jak wygląda nasze życie <laughs> z nieposiadaniem wózka. Ale super biegniesz. <laughs> Z nieposiadaniem. Brawo! Super, wstawaj. Daj, mamusia. Okej, jest brudna ręka, wstawaj. No. Daj, wytrzep o mamusię. Już chwila. Super, daj, mamusia pocałuję. Już. Kolanko też pocałować? Dobra. Tutaj też, no dobrze. Gotowa do dalszej drogi? Okej, super. Więc jakby włożyliśmy tam i zauważyliśmy, że te nogi jednak nie, jeszcze bardziej jak żaba. I to no, nie wyglądało to dobrze. Zatrzymamy się tutaj, zobaczymy te, kochani, kaczuszki. Dobra, to mama się zatrzyma. Czekajcie, światło mi tu świeci. I w końcu zdecydowaliśmy, że poczekamy jeszcze trochę i gdzieś tak koło 10 miesiąca, 11, no 10 już Gaję nosiliśmy na nosidle. Z przodu i z tyłu, a później już tylko z tyłu, dlatego że ciężar Gai, przynajmniej dla mnie, no to już było za ciężko. A jak ja mam ją na plecach, to w ogóle tego ciężaru nie czuję, tak jakbym miała plecak, a od zawsze nosiłam plecak, nawet jako już dorosła kobieta, <laughs> bo było mi wygodniej z plecakiem, więc wygodnie jest. I naprawdę uwierzcie mi, że przynajmniej Tula jest o tyle wygodna, że naprawdę tego ciężaru aż tak nie czuć. Więc nasze życie wygląda tak, że jak wychodzimy gdziekolwiek, to ja mam coś takiego. Zapinam sobie tak, jakbym miała plecak otwarty i noszę. I jak Gajka jest gotowa do tego, <laughs> że już nie chce jej się chodzić i chce wejść do nosidełka, no to jest taki patent, że już jej nie muszę przerzucać i też mam ten filmik, jak przerzucić dziecko z przodu na tył, tylko ona sama po prostu wchodzi. Gajka, pokażesz, jak wchodzisz na nosidełko? Tak? Dobra. Więc ja Wam pokażę, jak to wygląda.
Zapinam sobie. Chodź, Gajeczko, pokażemy ludziom, jak wchodzisz do nosidełka, później mam się cię ściągnie i będziesz się bawiła dalej, dobra? Zapinam sobie tylko na tułowiu. Chodź, kochana. Dobrze, zaraz to będziesz miała. Postaw sobie tam i chodź, pokażemy ludziom. Pokażemy tylko ludziom, tutaj jest mama. I wtedy Gajka sobie po prostu wchodzi do mnie, przytula się i ja ją biorę sobie w ten sposób, przechylam się, patrzę, czy wszystko jest dokładnie i zapinam. Juhu! I jest zapięta. I wtedy tak idziemy. Masz, Gajeczko, idź po patyczek. No weź sobie patyczek. I tak naprawdę to jest wszystko, co ja teraz robię, bo ona sama, po prostu sama wsiada, więc <laughs> nie muszę nic robić i ona mi sama mówi, kiedy chce. W sumie to mój mąż najbardziej preferował to, żeby ona mu sama wchodziła, niż ją tak przewracać, no i tak się po prostu przyzwyczaiła. Ale powiem Wam z takiego swojego doświadczenia, że wszystkim polecam noszenie dziecka, nawet jak używacie wózki, bo to też jest okej. Bo to jest taka głęboka bliskość i jak moja znajoma niedawno urodziła dziecko, to od razu pożyczyłam jej chustę, mówię, słuchaj, chustuj, naprawdę to jest świetna sprawa. I z taką lekką, nie zazdrością, albo tak, ale taką przyjemnością patrzyłam, mówię, kurczę, jakie to miłe, jest takie piękne, jak to dziecko jest tak blisko ciebie. No nie, no coś cudownego. Jak jedziemy do sklepu i są te wózki takie, wiecie, sklepowe. Ale fajnie, wstawaj! Oj, oj, oj. Chodź, złap się za mamy. No nasionko jest. Gaja miała wywrótkę. Super liście! No dobra. <laughs> No chodź. No chodź. Pomogę ci. Uważaj, bo to jest klocek stary. No. To wtedy dla niej to jest mega frajda, że ona w ogóle może, przepraszam, wózkiem pojeździć sobie takim sklepowym. A nie, że to jest jej jakby środek lokomocji. Środek lokomocji to są <laughs> moje plecy. Więc tak wygląda nasze życie bez wózka. I powiem Wam, że można. Też jeździmy rowerem, tak? Chociaż teraz Gajeczka już jest za ciężka, więc musimy kupić takie siedzonko specjalne, ale też jeździłyśmy rowerem, że brałam Gaję na plecy i to było ok, ale teraz czuję, że ciężko mi na pupie, <laughs> że tak powiem, więc musi już się przenieść na swoje miejsce. Ja myślę, że każde dziecko jest takie, że już ci powie, że już nie chce jeździć, bo w mojej rodzinie mojego brata żona też została Jej przedstawiona przeze mnie ta metoda. Też chustowała, później nosidełko. Mniej więcej są w podobnym wieku Gajeczka z Zuzią. I Zuzia już jej powiedziała, ja nie chcę już być na nosidle. Więc każde dziecko ma jakiś swój limit, że już nie chce, chce eksplorować świat po swojemu, ale ja zawsze zabieram nosidło, dlatego że nie chcę dźwigać na rękach, jakby się odechciało. Jeśli chodzi o chustę, czasem używam chusty w takim wiązaniu X. Może Wam kiedyś pokażę to wiązanie. Jak Gajka jest ciężka, a nie chcę rąk używać, to ją wsadzam do tego X-a i gdzieś tam też w samochodzie albo w domu mam ten X. Na pewno we wszystkich ząbkowaniach, gorączkach też używamy nosidełko z przodu. Więc to chyba na tyle, jeśli chodzi o nosidełkowanie. Ja mam Thule i uważam, że to jest świetne nosidło. Nie wiem, jak inne się sprawują. Wiem, że dla takiej małej osoby jak ja, no to trochę jakby za niska jestem do tego, żeby mieć je dobrze naciągnięte, więc zawsze mi trochę Gajka wisi z tyłu, ale dla kogoś wyższego jest idealna. Więc pozdrawiamy Was serdecznie. Noście swoje dzieci, bo to jest naprawdę piękne piękno i można zrobić to bez wózka, nie musicie go mieć i Wasze plecy też będą ok z tym. A ważne, żeby były na dwa ramiona i ciężar był rozłożony. I wiedzieć, kiedy już ten ciężar jest na tyle ciężki, żeby go przenosić na plecy i uczyć dziecko, że mamie jest już ciężko z przodu, więc miejsce jest z tyłu. I dziecko chce być z tyłu też, bo więcej, jedziemy dalej, bo więcej też widzi niż z przodu. Z przodu potrzebuje bezpieczeństwa, jak jest małe, z tyłu potrzebuje tego eksplorowania, patrzenia, a później jak już jest gotowe, wychodzi i samo eksploruje świat. Tak, kochanie, idziesz sama? Dobra. Będziesz zbiegać z górki, a to tak u nas jest tak piękna dzisiaj pogoda. Więc bardzo proszę, podzielcie się swoimi, tak, idź kochanie, bardzo proszę, podzielcie się swoimi informacjami, jak wy to widzicie, czy w ogóle próbowaliście robić to bez wózka i tylko nosić, bo jestem bardzo ciekawa, że jest to zdrowe dla dzieci, dobre dla dzieci, dobre dla rodziców, bo to trwa tylko tak krótko, kiedy one chcą być tak blisko nas. Jestem ciekawa waszych opinii, także papa, pozdrawiamy serdecznie z Gajeczką. Pa, pa!